Cześć, witajcie widzowie na moim kanale, ja jestem xkaceper i ogłaszam wam wynik z konkursu na peta. O właśnie, niech znajdę go. Dla widza się nazywa, szybko znajdę, gdzie to jest. O, oto tego peta. Za chwilę wam się pokażą wyniki, a więc to ja zapraszam was do subowania, bo może kolejny konkursik będzie za niedługo też, mi się wydaje. Więc to ja nie przedłużam i macie teraz wyniki konkursu. A więc widzowie, wylosujemy właśnie sobie teraz zwycięzcę nowego, znaczy no, konkursu na tego peta. Jeszcze otwierzę, dwanaście komentarzy było. I kto to będzie? Jest to Wiktor Grzybek, wygrywasz peta. Zgłoś się na Discorda, jeśli chcesz otrzymać tego peta, do mnie na Discorda. Więc co, ja nie przedłużam widzowie, jutro będzie możliwe, że odcinek z otwierania trzy trylionów coinsów. Więc co, ja lecę. Siema.